Dzień dobry. Witam Państwa w ostatniej odsłonie mojego cyklu Pomidory dwa tysiące dwadzieścia dwa. Dziś mamy pierwszego października, więc już najwyższy czas zakończyć tą naszą przygodę z pomidorami w tym roku. Pokażę Państwu, jak to jeszcze, co tu jeszcze zostało. Prawdę mówiąc, to w ostatnim okresie przez praktycznie cały wrzesień o te pomidory specjalnie nie dbałem. Rosły jak chciały, ale jeszcze tylko się zrywało to co tego, ale jeszcze troszkę tych pomidorków, proszę zobaczyć, zostało. Co prawda już tam ani tego specjalnie nie podlewałem, ani po prostu tym bardziej nie, nie zasilałem. Mimo wszystko jeszcze trochę owocu jest, co prawda. Widać, że ten owoc już jest spękany taki, to ze względu na to, że były znaczne spadki, spadki temperatur między dniem, dniem a nocą. No i te pomidorki po prostu tego, ze względu na to, że nieregularnie dostawały też i wodę. Dlatego tak się zrobiło, że owocki nam tutaj popękały. Jest jeszcze trochę tego, jeszcze można z tego zrobić przetworów trochę lepsze tam po prostu te zielone, to po prostu włożyć do skrzyneczki, żeby jeszcze nam stopniowo dojrzewały. A resztę, no niestety, już trzeba oberwać i po prostu dać tej ziemi trochę odpocząć, przekopać, zasilić trochę. W tej chwili najlepsza to będzie taka mączka bazaltowa, jako po prostu taki nawóz, który trochę nam tą ziemię wzbogaci w składniki pokarmowe na jesień i tak dalej, i żeby to później lepiej nam rosło na wiosnę. Przez to, że nie dbaliśmy, to proszę, tutaj taki ładny owoc, a mimo wszystko właśnie chory. Trzeba go będzie wyrzucić, jak i parę innych. Tutaj też ten krzaczek tych pomidorów koktajlowych. Ostatnio o niego wcale nie dbałem. Proszę, jaki się zrobił burz. Ale już tutaj owoców nie ma. Tu proszę spojrzeć, ile napuszczało jeszcze tych bocznych pędów i tak dalej. Teraz te wszystkie po zebraniu owoców, wszystkie krzaczki trzeba będzie wyrwać. Wszystko dokładnie po prostu wziąć, wy, wybrać, żeby tam żadne tam nie zostały nam liście i tak dalej, żeby zarazki tych chorób się nie rozprzestrzeniły, nie pozostały na drugi rok. I mówię tego, i, a całość wziąć po prostu umyć mydłem potasowym z dodatkiem czosnku.